Ja powiem ci tak, obiecałam sobie jedną rzecz. Jesteś piękna dziewczyna. Oglądałam cię jakiś czas temu na Instagramie. Ja lubię kupować nowości, które kupiłam. I obiecałam sobie, że złożę na twoje ręce reklamację. Drodzy Państwo, ale to nie jest, to jest, nie jest złośliwość z mojej strony. Ja kupiłam to z twojego polecenia.
Nie no, na pewno, nawet przeszło mi to przez myśl.
To jest tabletka e, na porost pupy. Kupiłam też Like a Virgin, bo takie reklamowałaś. Przed wzięciem tabletek poszłam do ginekologa, mówi, kurwa, no nie. No nie i nie jest pani nadal po prostu nic. Poszłam po miesiącu brania, też nie. Pupa nie urosła. Dlaczego?
Nie wiem, reklamacja do producenta, a nie do mnie.
Ale podobno z Instagrama wynika tak i z, z, w ogóle z regulaminu, że jak Instagramer reklamuje i się nie sprawdza, to też można mu złożyć reklamację.
To zapraszam reklamację do Instagrama, a nie do mnie.
No ale to ty jesteś na Instagramie i ty to reklamowałaś.
Ale ja przyszłam tutaj walczyć, a nie rozmawiać o moich reklamach na Instagramie.
E, teraz zapytamy...